Siemanko, z tej strony G1bson. Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim poradnikiem, mianowicie jak odblokować trzy sekretne postacie w Vampire Survivors, trzy sekretne duszki, które napsuły mi krwi w momencie odblokowywania ich, dlatego powstaje też ten materiał, żebyście nie musieli się aż tak męczyć, jak ja to robiłem. Więc nie przedłużając, przechodzimy sobie do pierwszej postaci, jaką będzie Exdash. Aby odblokować niebieskiego duszka, musimy przejść do głównego menu i wpisać kod podany na ekranie. Oczywiście umieszczam go również w opisie. Jeżeli jesteście graczami konsol, no to możecie sobie <laughs> podłączyć klawiaturę, no ale jest też łatwiejszy sposób. Będziemy musieli przejść sobie do głównego menu, kliknąć przycisk sekrety i w, tam w polu wpisywania wpisać dokładnie to samo. Odblokowywanie czerwonego duszka, czyli Toastiego, podzieliłbym sobie na etapy. Pierwszym będzie zdobycie tego niebieskiego ExDasha, drugim będzie pokonanie śmiercionośnego żniwiarza koloru na przykład różowego, niebieskiego czy zielonego. Jeżeli chodzi o sposób, to jest on tutaj dowolny, natomiast chyba najłatwiej będzie na mleczarni pokonać tego zielonego. Jest jeden procent szans na zrespienie się go na początku etapu, natomiast chyba wokół ósmej i dwunastej minuty jest to około trzydzieści procent i możemy go zabić na przykład przy pomocy wózka. Jest to chyba jedna z najprostszych metod, więc polecam. W tym samym momencie po pokonaniu go będziemy mieli takie bardzo krótkie okienko czasowe, w którym będziemy musieli przycisnąć strzałkę w dół oraz Enter. Jeżeli chodzi o konsolowców, to również zastosujemy tutaj podobną technikę, tylko tym razem będziemy cisnąć A i nie będziemy używać gałki, tylko będziemy używać tych strzałek. W tym momencie powinna nam zagrać piękna muzyczka i w ten oto sposób odblokowaliśmy już kolejną postać. Ostatnim duszkiem będzie Smith czwarty, biały duszek, do którego będziemy potrzebowali zdobyć dwa poprzednie, co wydaje się stosunkowo logiczne. No i będziemy spamerem, czyli będziemy spamić dosłownie słowem spam wszędzie. Mianowicie na głównym ekranie, później przy wyborze postaci, przy wyborze mapy, po wyborze mapy. Chociaż po wyborze mapy będziemy już używać innego stwierdzenia, mianowicie humbug. Dlaczego? Nie wiem, ale jeżeli uda Wam się to zrobić w przeciągu trzydziestu sekund, to odblokujecie tego duszka. No, może to być <laughs> problematyczne dla osób grających na konsoli, natomiast już przychodzę z odpowiedzią. Tym razem znowu przejdziemy sobie do zakładki sekrety i w tamtym miejscu piszemy sobie tekst wyświetlany na ekranie.
I tym właśnie sposobem e, omówiliśmy sobie wszystkie trzy postacie, chociaż nie do końca, bo jeżeli masz problem z Toastim, to również istnieje komenda, która teraz wyświetla się na ekranie, którą również możesz wpisać w zakładce sekrety i również się on odblokuje. No, nie chciałem tego mówić od razu. Stwierdziłem, że jest to dobra nagroda dla tych, którzy oglądają ten materiał do końca. Dzięki za oglądanie, trzymaj się i do następnego.